Cześć, witajcie w czwartym odcinku naszej serii Zagrajmy Margonem na świecie Berufs. Aktualnie wbiliśmy dwudziesty poziom w poprzednim odcinku i dzisiaj kontynuujemy. Będziemy mogli zacząć zakon równowagi z mrówkami, na których aktualnie jesteśmy. Po prostu wychodzimy teraz, bijąc to wszystko, co tutaj mamy, bo czemu by nie. W poprzednim odcinku o czym to mówiłem, nie pamiętam już zbytnio, bo to już było trochę temu. A teraz co? Teraz lecimy z dalszą częścią. Z tego co pamiętam, co miałem dzisiaj powiedzieć. Kurde, tylko teraz jakby to ubrać w słowa. Niezbyt wiem, jak to zrobić. Ale co by tu chcieliśmy? No nie pamiętam, może mi przyjdzie później do głowy to. Ale na ten moment to lecimy właśnie do Tornek po questa pierwszego Zakonu Równowagi. Ogólnie, jak zauważyliście, to na tym się głównie skupiam. Minus ekspienie. Ale tutaj trzeba będzie troszkę pozmieniać. Dobra, jesteśmy już tutaj w łanach zbóż i lecimy po questa. Od razu sprzedamy sobie te przedmioty, które tutaj zdobyliśmy na mrówkach u Umbara, którego będziemy mieli tutaj na dół. Także do niego podejdźmy. Od razu sobie zmienimy już przy nim nasz wygląd. O, mamy dwudziesty poziom, gdzie ty mi tam biegniesz dalej. Dobra, tu mamy jakieś przedmioty, które możemy zakupić. Oczywiście je zrobimy w tym momencie. To buty, pierścień, nie ten, tylko ten i naszy, kurde, naszyjnik. Ok, mamy to wszystko. To możemy sobie ziksować, poprzekładać. I zaraz będziemy jeszcze musieli podejść do innego sklepu. Nie pamiętam teraz, jak ona tam miała na imię, ale to jest ona.
I też będzie trzeba będzie kupić kilka rzeczy. Ok, to nam fajnie. Jeszcze tego unikata tutaj opchnijmy. Nie jest nam potrzebne. Fajnie nam pokazuje. I teraz lecimy do naszej tutaj... A, wieżka Sara, ona tak się tu nazywa. Nie wchodź mnie tam, kurde. A nawet nie wiedziałem, że tu kruk siedzi w środku. Dobra, wieżka Sara, ty nam powiedz, jakie przedmioty nam przyszykowałaś. Takie, które się tutaj nam podświetlają. No dobra, to tak weźmiemy je. Nie wiem, czy to jest rozsądna decyzja, ale dobra. Jest. Oczywiście. I od razu idziemy do niej jeszcze raz. I sprzedajemy te przedmioty. No i mamy to. Mamy to. No i teraz co? Lecimy. Lecimy, lecimy do zakonu równowagi. Weźmiemy sobie questa na mrowisko i od razu je wykonamy, bo nie ma na co czekać. Jak widzicie, na serwerze brak ludzi, także na spokojnie wybijamy. Tam mrówki na nas czekają już. O, my zaczęliśmy od pewnego miejsca, w sumie w ostatniej mapce. Oczyściliśmy ją i lecimy dalej. Tutaj nie rozmawiamy z nikim, idziemy na mrowisko od razu. Bijemy to wszystko, trzeba zrobić tego questa. Ogólnie przejdziemy sobie całe mrowisko. Tak myślę, że tak zrobimy. Mamy dopiero szóstą minutę nagrania, a może piątą. No w sumie nieważne. Tu mamy red mapkę, nie możemy o tym zapominać. Również y, o naszej śmierci nie możemy zapomnieć, bo wtedy stracimy wszystko. Cały nasz tutaj, całe nasze tutaj dwadzieścia poziomów. No i oczywiście koniec serii. Nie możemy pozwolić na to, żeby koniec serii była tak szybko. Choć niebawem nastąpi. Nie wiem, w którym odcinku, ale postaram się jak najdalej dojść bez żadnej śmierci. Myślałem nad tym, I co myślałem, e, wymyśliłem sobie, że może mm, oprócz Margonem nagrałbym jeszcze inną grę za, z użyciem konsoli, tylko nie wiem, czy to mi się uda, jak to będzie wyglądało. Ale spróbujemy coś tam wykombinować, ale raczej wątpię, żeby do tego doszło. Raczej będzie ten kanał oparty głównie na Margonem i na tym będziemy kończyć. Także aktualne zmiany mogą być w przyszłości. Znaczy, jedynym wyjątkiem są takie filmy, aktualnie są dwa, takie związane stricte ze mną, z moimi <laughs> poczynami, poczynieniami ze, ze świata prawdziwego, nie w grze. I taki film też powstanie, tylko to jeszcze chyba no za pół roku. Tak myślę, że za pół roku będę wrzucał sobie taki film dłuższy, niezwiązany z grą, jak dotychczas. Myślę, że to jest fajny pomysł. Troszkę wam pokażę świata z mojej perspektywy. Bo czemu by nie? Dobra, questa mamy ogólnie skończonego. Pójdziemy sobie te kółeczko zrobić. Oddamy, od razu będziemy mieli dwudziesty pierwszy. Aczkolwiek nawet dwudziesty drugi nam się uda już tutaj wbić. Jak widzicie, na tych mrówkach bardzo ładnie idzie. Troszkę te E Q daje radę, jest troszkę lepsze. Tu mamy dwieście. Ale od czemu my bijemy ogólnie od... Co to było żółte? Nie pamiętam. Pokaż mnie to. Błysk. Ło! Od błysku magiem, no. Genialne. Czemu nie od ognia? No trudno. Może tu też damy radę. Ale widzę, że tutaj w sumie wieżka Sara nam proponowała właśnie tutaj błysk. I na razie zdaje swój egzamin. Więc bez problemu sobie tutaj lecimy. Wbijamy ten dwudziesty pierwszy poziom.
Ok, mamy dziewięćdziesiąt procent. Tutaj sobie... O, tu cztery procent dostaliśmy. Ładnie. Czyli trójeczki dają mniej więcej cztery procent. No trzy. trzy dwadzieścia pięć dokładnie. Także spoko. No, atakuj. dwudziesty pierwszy poziom, elegancko, lecimy dalej, żyjemy. To trzeba podkreślać. Hmm. Jeszcze nie wiem, jaki tytuł dam tego odcinka. Będzie ciekawy. O, dostaliśmy hajs, osiem ka. No i dobra, fajnie, że właśnie nam elitka nawet daje hajs. To jest bardzo fajne. Szkoda, że tak mało. No ale zawsze coś. Bo to już tutaj nie ma co się martwić, że hajs. Znając życie, po publikacji tego odcinka, nawet ich tych kolejnych, których jeszcze nie ma, znajdzie się jakiś widz, który mi tu prześle jakąś kwotę na początek. Przynajmniej miałem tak na dwóch innych serwerach. A propos, mówiąc o tych serwerach, to Kataszka i Gordion. Zobaczymy, czy na tym serwerze ktoś jest też tak skory podzielić się hajsem. Także byłoby spoko. A my lecimy dalej. Mamy dwadzieścia cztery procent i lecimy, lecimy. dwudziesty drugi prawdopodobnie. Po wyjściu stąd, oddaniu questa powinien już być wbity. Także na spokojnie. Ok, trzydzieści trzy procent. Tutaj mamy jeszcze trójeczkę. Prawdopodobnie tam na górze wszystko wybiłem. Więc no tak, wybiłem nawet gdybym tego nie zauważył, to tak bym się tam przelazł w tą, na lewo. No ale mamy wszystko pod kontrolą, czterdzieści procent. Tutaj właśnie ładnie tutaj idzie. Jak widzicie, z lekami tutaj nie jest w ogóle problem. Nie używamy praktycznie ich.
Od czasu do czasu, jak nam już spadnie poniżej pięćdziesięciu procent życia, ale tutaj jest teraz wielką wątpliwością, żeby to aczkolwiek spadło. Bo już mamy tutaj na tyle mocną postać, że te mrówki nie robią nam żadnego praktycznie ubytku na zdrowiu. Także jest dobrze. Pół poziomu, po, pół poziomu wbitego. Także jak wejdziemy już do miasta, powinno być, powinien być cały pasek zapełniony, czyli jednym słowem kolejny poziom. I od razu będzie można wziąć dwa kolejne questy związane z zakonem równowagi, a mianowicie dzikie koty i niedźwiedzie. Z tego co pamiętam, to mniej więcej jest taka kolejność, ale mogę też się mylić. No ale to zaraz przekonamy się, aczkolwiek w następnym odcinku o tym to będziemy robić. To jest, będzie w piątym odcinku. Nie wiem, kiedy on będzie wychodził, czasowo patrząc, bo jak dobrze wiecie, to odcinki właśnie z tego serwera pojawiają się co dwa dni, co drugi dzień. O, tak o lepiej się mówi. Także na spokojnie wszystko będzie pokazane. Zobaczymy, jak daleko zajdziemy. To jest ogólnie kluczowe pytanie, które chyba zostanie w tej serii no, na stałe. Także tak to będzie wyglądało. Ok, tu już mamy osiemdziesiąt procent, nawet więcej będziemy mieli po oddaniu tego questa. I w następnym odcinku będzie można nawet zacząć aż trzy questy jednocześnie. Tylko nie pamiętam, jaki był trzeci quest. Prawdopodobnie to były demony, ale mogę też się mylić.
Ale to zaraz, zaraz, znaczy za jakiś czas się przekonamy. Aktualnie teraz wychodzimy z mapki z mrówkami i idziemy oddać questa związanego właśnie z nimi. I aktualnie wbiliśmy no prawie dwa poziomy, łażąc po prostu po mrówkach. Ok. Dobra. Wybijamy ładnie zbóż i tornek oddajemy. To już mamy dwudziesty drugi, można tak powiedzieć. Bo nie ma możliwości, żebyśmy nie wbili poprzez oddanie tego questa. Widzę, że na ludzi na serwerze też jest dość dużo, bo na czacie widzę sto siedem wiadomości. Ja czatu nie czytam, jak dobrze wiecie. Nie mam zbytnio czasu na to. Widzę, że jakiś gracz też tu stoi. E, mrówki pokonane, mamy dwadzieścia dwa poziom. I pokaż się tu czat. E, z piętnasty poziom, no to to widzę, że niezbyt tutaj cokolwiek robisz. I od razu sobie weźmiemy kolejny. Talizman? Chyba tak, no mamy dwa. Dobra. Odebraliśmy sobie y, nasze zadanie. Wzięliśmy sobie dwa kolejne, którymi się zajmiemy w kolejnym odcinku. Prawdopodobnie. A co, na ten moment to co? Możemy sobie tylko do Umbara się przejść. Oddać, e, znaczy oddać, sprzedać te nasze tutaj pierdoły, które zdobyliśmy na mrówkach. Czy no i to chyba będzie wszystko. Tak, bo nawet nic nie kupimy. sześć ka piechotą nie chodzi. No i co? Trzeba będzie się żegnać. Także jeśli Wam się podobał ten odcinek, możecie zostawić łapkę w górę, napisać komentarz, suba zostawić. To w sumie znaczy te procedury. Zwykle o to samo proszę w kółko pod koniec odcinka, a rzadko kto dobiega do końca odcinka. No także co? Mam nadzieję, że się widzimy w następnym odcinku.